Ciach.
Dzisiaj spróbujemy pokazać Wam taki krótki film o tym, w jaki sposób nauczyć szczeniaka pobierania jedzenia.
Super, drugą. Dalej. Drugą. Na dół.
Pierwszą rzeczą u szczeniaków jest to, że ja dzielę chrupki naprawdę na takie małe części.
I czwartą. Super, koniec. Ciach.
I teraz zobaczcie, że tutaj mamy takiego szczeniaka, który jest bardzo mocno pobudzony, jeśli chodzi o jedzenie.
Chrupek. Może jakiś niekarmiony piesek.
I tutaj nie możemy podać temu szczeniakowi tego jedzenia z palców, ale lepiej, żebyśmy podali jedzenie z otwartej dłoni.
Chrupek. Chrupek. Mhm. Takim pieskiem to trzeba tak szybko.
Tutaj jeszcze ona nie do końca wie, o co chodzi, ale w pewnym momencie zacznę ją też uczyć pobierania jedzenia z podłogi, a pewnego dnia nazwę to na przykład mniam.
Ciach. Chrupek. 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 Dobrze, ale nie trzeba leżeć. Chrupek. Dobrze. Tutsi. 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 Tutsi.